Fani zaniepokojeni nagłym wyznaniem Magdy Gessler? Pije na smutno, ma problem? Magda Gessler to barwna osoba, której w Polsce nikomu chyba nie trzeba przedstawiać. Restauratorka słynie ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi, jednak zaskarbiła sobie sympatię Polaków. Ostatnio podzieliła się smutną refleksją na temat samotnych świąt, a teraz wstawiła zdjęcie, które zaniepokoiło wielu jej fanów. Magda Gessler słynie ze swojej miłości do ludzi oraz otwartości na nowe znajomości. Tegoroczna Wielkanoc musi być dla niej wyjątkowo smutna, spędza ją samotnie w związku z obostrzeniami wynikającymi z epidemii koronawirusa. Magda Gessler jest bardzo aktywna w sieci. Znana restauratorka to kolorowy ptak polskiego Instagrama. Uwielbia dzielić się z fanami refleksjami na temat otaczającego nas świata oraz zachowań ludzi, z którymi się spotyka. Prezentuje przy tym bardzo oryginalny sposób formułowania swoich wypowiedzi. Nieraz jest on co prawda trudny do zrozumienia, ale ogólne przesłanie jest raczej wyraźnie zaznaczone w tekście lub wyróżnione hashtagami. W związku z panującą na całym świecie epidemią koronawirusa Magda Gessler tegoroczne święta spędzała zarówno bez dzieci oraz męża pozostającego w Kanadzie. Wstawiła do sieci zdjęcie, które u wielu fanów wywołało ono zaniepokojenie. Ciekawe spojrzenie na świat. Magda Gessler w niedzielę wstawiła świąteczne zdjęcie odbiegające od celebryckich standardów prezentowania tego specjalnego dnia. Próżno szukać tutaj idealnego stołu i studyjnej pozy do zdjęcia. Zamiast tego możemy podziwiać kieliszek szampana oraz przysłoniętą nim, znajdującą się na drugim planie, Magdę Gessler. Całości dopełnia trzymane w drugiej ręce jajeczko. Świat widziany po kieliszku szampana lub, jak ktoś ma fantazję, bez. Dobra ilustracja tego, co się dzieje w naszych głowach niezależnie od tego, co pijemy, możemy przeczytać w niecodziennym poście gwiazdy T V N. W tym miejscu należy pamiętać, że alkohol nigdy nie może rozwiązywać naszych problemów, a w czasie samotnej kwarantanny, wielu może zmagać się z problemami. W takim momencie powinniśmy skorzystać z profesjonalnej pomocy i unikać testowania trunków.
Obserwatorzy zalali jej profil komentarzami. W opisie zdjęcia Magda Gessler życzyła wszystkim zdrowia, powrotu do normalności i rzeczywistości sprzed epidemii. Fani pod postem zwrócili uwagę na oryginalność wstawionej fotografii oraz również życzyli jej wesołych świąt, mimo tego, że spędza je samotnie.